siedem procent. To jest babolu teraz.
Ale zabawny jesteś, kurwa.
Gramy w Simon Mówi.
Chuj.
Kucaj pod drzewem, żulu.
No już, no kucnąłem.
Nie widać strony.
Rób sto osiemdziesiąt.
Zajebisty jesteś, kurwa.
Dawaj, dawaj, żulu.
No, no już, no. Ustał ci?
Żulu, stań pod drzewem. Bo ci za, bo zahuczę.
Ustał ci? No to hucz, kurwa, ma... Hucz.
Zahuczę. Patrz, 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 Shahida na robocie mieli.
Banika masz, cfelu.
<laughs> Jaki żul. Cztery sery na robocie, <laughs> to coś gadasz. To nie, to nie doktor Edgar, tylko Schabini.
No.
<laughs>
Banika masz, kolego.
Banika mam? A ty nie masz,
Kolego.
Chuj ci w dupę.
a ty, a ty nie masz lutu dwa rajdy pod rząd panelu.
Oj, w dupę!
No jejku, zajebisty jesteś.
Oj, w dupę!
Ło.
Ale kasa.
Kocur w chuj.
Powiedz, powiedz murzyńskie rapsy w tle, murzyńskie
Jaka kasa teraz.
Kocur w chuj jesteś.
rapsy w tle, stara w tle.
Murzyńskie rapsy tam w tle u ciebie lecą. Coś gadasz. Ale kasa. Dawaj ten dysk. Ten dysk, co kupiłeś dwa razy. Jeszcze C M S-a wyrzuciłeś. Dawaj tego C M S-a. Wszystko zasysam z siebie.